Gość Radia Płońsk.
Raz, dwa, trzy.
PAF Płońsk.
I tak, witają Państwa Paweł Wiewiórkowski,
Piotr Wypyszyński, witam serdecznie.
Piotrek Wypyszyński, gracz PAF-u Płońsk, nieprzypadkowo w dniu dzisiejszym u nas, bo już o godzinie 15:30 wyjątkowy mecz w Płońsku, wyjątkowy w całej historii Płońskiej Akademii Futbolu, która w półfinale Okręgowego Pucharu Polski podejmie zespół MKS-u Przasnysz. Piotrek, powiedz, jak emocje przed tym spotkaniem, do którego dzieli nas tylko kilka godzin?
Podchodzimy do tego spotkania na spokojnie, nie ma jakiejś dodatkowej presji. Myślę, że i tak już jesteśmy na takim poziomie, takim miejscu, że nie jedna drużyna chciałaby być na naszym miejscu. Stąd też mniejsza presja i podchodzimy do tego na luźno.
A powiedz, spodziewaliście się przed rozpoczęciem tych rozgrywek, że ta przygoda pucharowa będzie trwała i trwała w najlepsze i zajdziecie tak daleko i napiszecie nową historię w przypadku Płońskiej Akademii Futbolu?
Powiem szczerze, że gdyby ktoś przed rozpoczęciem rozgrywek powiedział mi, że mamy z góry półfinał, to brałbym w ciemno, ale z racji tego, że jesteśmy na tym etapie, to wiadomo, że chcemy powalczyć o finał i o wygraną.
Jest jakaś specjalna taktyka na to spotkanie, bo gracie z rywalem z wyższej ligi. Już jakieś ustalenia odnośnie tego spotkania były, czy one dopiero przed wami?
Ustalenia są przed nami. Na dobrą sprawę to my mimo wszystko gramy u siebie i to my będziemy chcieli narzucić swój styl gry. Na pewno nie będzie tak, że się położymy. Wiemy, że jesteśmy na takim etapie, że musimy powalczyć. Na pewno Przasnysz przed nami się nie położy, szczególnie, że to jest rywal już z wyższej półki, tak czwarta liga, szóste miejsce. Nic, tylko się cieszyć, że gramy z takim przeciwnikiem. Na pewno damy z wątroby i z serducha. Myślę, że jesteśmy w stanie zrobić kolejną niespodziankę.
Piotrek, powiedz, bo za wami bardzo trudne spotkanie ligowe, zwycięskie, które też pewnie zespół podbudowało przed tym meczem pucharowym, wygrana 3-2 z Koroną Szydłowo. Czy to spotkanie macie jeszcze w kościach, czy jakby już ono zupełnie za wami jest ta świeżość w nogach i dzisiaj będziecie płynąć po boisku w meczu z Przasnyszem?
Wydaje mi się, że bynajmniej ja czuję to jeszcze w nogach. Dobrze, że wczoraj była regeneracja na basenie, trener dał nam odpocząć, także myślę, że to na plus. Na pewno każdy będzie na 100%. Liczę na to, bynajmniej ja liczę na to i bynajmniej ja będę na 100% gotowy na spotkanie.
Co zatem Piotr Wypyszyński zrobi, żeby odblokować się w jutrzejszym spotkaniu, bo Piotrek jak z kałacha strzelasz w meczach ligowych, ta skuteczność bardzo duża. W Pucharze Polski nie grałeś tak dużo, a jeżeli grałeś, no to nie udawało się znaleźć drogi do bramki rywala. Co zatem zrobić, żeby w dzisiejszym spotkaniu padł gol zdobyty przez ciebie?
Wydaje mi się, że nie mam recepty na strzelanie bramek. Mam taką rolę na boisku i napastnik. Tego jestem rozliczany i wydaje mi się, że wszystko wyjdzie w praniu, tak zwanym.
To najważniejsze spotkanie z tych, które dotychczas graliście. Jest taka atmosfera w zespole, że to właśnie jest ten kluczowy mecz w tym sezonie, najważniejszy mecz tego sezonu aktualnego.
Wydaje mi się, że na tą chwilę tak. Do tej pory mieliśmy zespoły, no nie oszukujmy się, z niższej półki. Wydaje mi się, że Przasnysz po prostu jest najlepszą drużyną na tą chwilę, jaką mogliśmy trafić, bo i Troszyn jest w czwartej lidze, dobrze wiemy, niżej, i Pułtusk, także trafiliśmy najtrudniej, najgorzej, aczkolwiek ja lubię grać z takimi drużynami lepszymi, bo to też jest jakieś doświadczenie i fajny sprawdzian, sprawdzić po prostu to, na jakim etapie jesteśmy.
Powiedz, Piotr, bo już z tego, co się słyszy po bardzo waszym dobrym występie, skauci nie śpią, skauci obserwują, dochodzą do was propozycje dotyczące zmiany ewentualnych warp. Ja wiem, że wy jesteście oddani dla Płońskiej Akademii Futbolu aktualnie, ale czy już gdzieś te oferty transferowe w zimę mogą być brane pod uwagę przez ciebie?
Na pewno jakieś tam oferty będą, bo to jest nieuniknione. W każdym okienku są jakieś oferty, ale mam nadzieję, że jeśli to będą oferty, to za zawodników z innych drużyn do nas.
Takim dodatkowym talizmanem w tym sezonie jest wasze boisko, na którym w lidze nie dość, że nie przegraliście, to nie straciliście nawet punktów, podobnie zresztą w Okręgowym Pucharze Polski. Magiczny stadion w Płońsku pozostanie niezdobyty w dniu dzisiejszym.
Mam nadzieję, że tak będzie. Dobrze wiemy, że to boisko jest ciężkie do grania i to każdy, kto do nas przyjeżdża, każda drużyna mówi, że po prostu ciężko tu się gra, ale warunki na boisku są takie same dla dwóch drużyn, także niech wygra lepszy.
To zapytam cię jeszcze o twojego sportowego idola. Na kim się wzoruje Piotr Wypyszyński? Kto jest takim piłkarzem, kogo obserwujesz pośród profesjonalistów w Lidze Mistrzów? Kogo w jakim stopniu też próbujesz naśladować na treningach i meczach?
Byłem małym dzieckiem, wzorowałem się na Ronaldo, na starym Ronaldo Luis Nazario de Lima. Kiedy skończył karierę, szybko złapałem nowego idola. Jest to Cristiano Ronaldo. Szanuję za ciężką pracę. Jest tytan pracy, może krótko nazywając to w taki sposób.
No to, drodzy Państwo, czekamy i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz przypominamy, 15:30, wyjątkowy i bardzo ważny mecz dla PAF-u Płońsk, który podejmie na własnym stadionie MKS Przasnysz w półfinale Okręgowego Pucharu Polski. Dziękuję Ci, Piotrek, ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Zapraszam wszystkich kibiców na godzinę 15:30 na stadion w Płońsku w imieniu swoim i całej drużyny.
Widzimy się zatem na stadionie 15:30. Do zobaczenia i do usłyszenia.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.